Witam was już w, mm, w pierwszym odcinku FIFA czternaście karier-, y, kariera. No, przekonacie się kim za chwilę. No i ogólnie ten odcinek jest przyspieszony, ponieważ nagrywam to rano. No i mam zachrypnięty głos, jak możecie słyszeć po głosie. Bardzo was za to przepraszam, no ale już się nie mogłem powstrzymać od nagrania tego odcinka i może jeszcze wam wrzucę dzisiaj przed kościołem. No, ogólnie mam dużo pomysłów na tą serię. Wiem, już ogarnąłem dosyć ten tryb. No. I ogólnie ten odcinek tylko ma pięć minut, a <laughs> no. No i ogólnie już tamte odcinki z FIFA jedenaście już nie będą się ujawniały. Nie będzie ich w ogóle. O, jaka szkoda. No, ani tego karier-, kariera z zawodnikiem nie będzie. Mm, szkoda. No i przepraszam was za to bardzo. No ale już mam FIFA czternaście i no. No i już bez sensu tak trochę nagrywać trochę inną FIFA niż czternastkę najnowszą. No to teraz ogólnie wybrałem klub Coca-Colo, Colo Colo, no. <clears throat> Ogólnie nie widziałem tego klubu na ża-, y, na żadnym kanale YouTube z polskich, no. Więc myślę, że jestem pierwszym takim, który <laughs> nagrywa tą karierę. No i liczę na dużo wyświetleń nawet z, z tą Fifą. No, nie możecie ten film rozsyłać znajomym i w ogóle. Mi to tam nie przeszkadza, żeby tylko by-, było dużo wyświetleń i dużo subskrypcji. No i tutaj wysyłam właśnie swoich, y, scout, nie scoutów, tylko, y, łowców talentów, chyba coś takiego, no. Bez tego nie mogę, nie mogę zrobić normalnego transferu. <clears throat> No jeszcze raz wa-, no jeszcze raz wa-, bardzo was przepraszam za mój głos, no. No i ogólnie <clears throat> FIFA mi przyszła trzy dni temu. Jest fajnie. No i jeszcze będę nagrywał może Ultimate'a później. No i to później, nie teraz. No i tutaj zobaczyłem, że ten Fiero, yy, nie ma prawie że kontraktu. Ma zero zero i nie wiem, o co chodzi, ale dobra.
Nie będę mu na razie przedłużał, ponieważ ma dwadzieścia dziewięć lat, no. Wolę się wymienić z, z, z tym zawodnikiem za jakiegoś innego, na przykład, nie wiem, Henryka Oyamy, coś takiego, no. No i będę ogólnie teraz szukał wzmocnień w środku pola w następnym odcinku. A w tym odcinku właśnie zakupię sobie Olinga. Zobaczycie, jaki to świetny zawodnik i jaki bardzo tani. Ogarnąłem już jego cenę. I z sześćset tysięcy. sześćset tysięcy za niego dasz. Dajecie, no. Hmm. No. Dzisiaj pierwszy mecz już yy, towarzyski. Wygryź, yy, przy, yy, zremisowaliśmy jeden do jednego. I tutaj właśnie, tylko że trzeba mu dać dużą pensję dosyć, bo się nie zgodzi inaczej. No i tu jest jego, jeden jego minus tylko. No właśnie, łowca talentów, dobrze powiedziałem. No i tutaj już mi przyszło, przysłał raport i tutaj właśnie chcę sobie bramkarza, środkowego obrońcę, lewego obrońcę i prawego pomocnika właśnie ściągnąć. No. No i tutaj oferta transferu przyjęta. <clears throat> Sumujemy mecz z Cork T, <laughs> coś takiego i wygrywamy go jeden do dwa jeden, no. No i patrzcie, no i mamy Olingę w swoim klubie. No i tutaj Argenty-, y, zawodnicy z Argentyny. No, prawie że każdy nie ma tam tego, e, zdjęcia, no ale mi to nie przeszkadza. No i co by tu jeszcze powiedzieć? No. No i tutaj kolejny mecz towarzyski, wygrany przez nas cztery do jednego, chyba z Derby City, coś takiego, albo Derby County, coś takiego, no już nie wiem sam. No tutaj mamy raport i tutaj też raport. No. No i tutaj mamy jakiegoś flacha, czy coś takiego. <laughs> Coś się, e, mi się tutaj właśnie zawiesiło. Nie wiem, o co chodziło. Już nie pamiętam nawet. No i tutaj już przechodzimy do zespołu. No i tutaj sobie właśnie wstawię, zrobię sobie, wystawię sobie skład na następny mecz. No i żegnam się z wami. No i cześć. Dwie godziny później dosły, doszły nas słuchy, że pewien sponsor chce nas sponsorować. Yy, no, który chce dofinansować, no, nasze transfery i w ogóle. Przyjęliśmy go i właśnie mamy nowego sponsora. Jest nim